Teraz raduję się z cierpień, które za was znoszę i dopełniam na ciele moim niedostatku udręk Chrystusowych, za ciało Jego, którym jest Kościół. Tego Kościoła sługą zostałem zgodnie z postanowieniem Boga, powziętym co do mnie ze względu na was, abym w pełni rozgłosił Słowo Boże, tajemnicę zakrytą od wieków i od pokoleń, a teraz objawioną świętym Jego. Im to chciał Bóg dać poznać, jak wielkie jest między poganami bogactwo chwały tej tajemnicy, którą jest Chrystus w was, nadzieja chwały. Jego to zwiastujemy, napominając i nauczając każdego człowieka we wszelkiej mądrości, aby stawić go doskonałym w Chrystusie. Nad tym też pracuję, walcząc w mocy Jego, która skutecznie we mnie działa. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, w wieku dwudziestu dziewięciu lat, do dziewięciu lat, młody człowiek, który nazywał się Jim Elliot, stracił życie, podejmując próbę nawiązania kontaktu ze znanym ze swojej brutalności ekwadorskim dzikim plemieniem w celu zwiastowania im Ewangelii. Razem z nim zginęło czterech jego towarzyszy. Dwa lata później jego żonie i, je, i siostrze jednego z tych zamordowanych misjonarzy udało się dotrzeć ponownie do tych ludzi i zamieszkać z tym plemieniem, w wyniku czego wiele osób nawróciło się później do Jezusa. William Carey, zwany ojcem współczesnej misji w Indiach, w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku wyruszył do Indii, żeby zwiastować Jezusa. Pomimo, pomimo opozycji, która spotkała go w jego kraju, jest znana historia o tym, że kiedy powiedział, że wszyscy podczas jednym ze spo-, jednych z-, jednego ze spotkań z pastorów powiedział, że wszyscy powinni ewangelizować. Jeden z pastorów powiedział do niego: siadaj, młody człowieku, jeżeli Bóg będzie chciał zbawić poganina, to zrobi to bez mojej czy twojej pomocy. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku wyruszył do Indii, zabrał ze, swo- ze sobą swoją rodzinę. W ciągu siedmiu lat, w siedmiu lat jego służby nikt się nie nawrócił. Jego syn zmarł na czerwonkę, a u jego żony z powodu ogromnego stresu, niedostosowania do złych warunków, do okropnych warunków życia w Indiach, pojawiły się problemy psychiczne. Carey o swojej sytuacji mówił tak, cytuję.
W rzeczy samej jest to dla mnie prawdziwa ciemna dolina, ale raduję się, że mimo wszystko tu jestem i jest tutaj Bóg. W ciągu czterdziestu jeden lat jego służby spośród wielomilionowego narodu nawróciło się zaledwie około siedmiuset osób. Jednak stworzył on fundamenty dla tłumaczenia Biblii. Przetłumaczył wiele przekładów. Stworzył fundamenty dla edukacji, również wyższej edukacji teologicznej i fundamenty dla reform społecznych w Indiach. Charles Simeon w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim roku w wieku dwudziestu trzech lat został powołany na głównego duchownego parafii anglikańskiego kościoła w Cambridge, gdzie od początku swojej służby zmagał się z niewyobrażalną opozycją członków tego kościoła. Społeczność wyznaczyła innego pastora, który zwiastował podczas popołudniowego nabożeństwa i przez pierwsze pięć lat Simeon głosił kazania do gołych ścian, do pustej sali. Był to czas, kiedy kościoły utrzymywały się między innymi z wynajmowania ławek, które były w kościołach. I bogatsze rodziny mogły sobie pozwolić na wynajęcie takiej ławki niczym loży. I w czasie służby Simeona zamożni członkowie kościoła wynajęli i zablokowali wszystkie ławki, które podczas nabożeństwa prowadzonego przez niego stały po prostu puste. Ci, którzy chcieli go posłuchać, musieli przyjść i stać. Po dziesięciu latach jego służba stała się bardzo owocna, bardzo produktywna. Ostatecznie przekonał on do siebie większość członków tego kościoła. W późniejszym czasie Charles Simeon stał się wielkim autorytetem w kościele i wywarł ogromny wpływ na chrześcijaństwo w całej Anglii. Ale pewnie te i wiele innych przykładów nie mogą równać się z tym, co przeszedł apostoł Paweł, który pisał o swoich doświadczeniach tak. Nadmiarę byłem chłostany. Często znajdowałem się w niebezpieczeństwie śmierci. Od Żydów otrzymałem pięć razy po czterdzieści uderzeń bez jednego. Trzy razy byłem chłostany, raz ukamienowany. Trzy razy rozbił się ze mną okręt. Dzień i noc spędziłem w głębinie morskiej. Byłem często w podróżach, w niebezpieczeństwach na rzekach, w niebezpieczeństwach od zbójców, w niebezpieczeństwach od rodaków, w niebezpieczeństwach od pogan, w niebezpieczeństwach w mieście, w niebezpieczeństwach na pustyni, w niebezpieczeństwach na morzu, w niebezpieczeństwach między fałszywymi braćmi, w trudzie i znoju, często w niedosypianiu, w głodzie i pragnieniu, często w postach, w zimie, w zimie i nagości. Pomijając te sprawy zewnętrzne, pozostaje codzienne nachodzenie mnie, troska o wszystkie zbory.
Cierpienie, cierpienie jest doświadczeniem uniwersalnym i pewnie każdy z nas mógłby napisać książkę na temat cierpienia. W zależności od osoby ta książka byłaby krótsza lub dłuższa. Ale pewne jest, że każdy, kto oddych, oddycha powietrzem na tej planecie, prędzej czy później doświadczy jakiejś formy cierpienia. Jest to naturalne, tak samo jak naturalne jest to, że człowiek instynktownie z reguły pragnie cierpienia unikać. Nie mamy problemu z tym, by cierpienie zadawać. Jednak własnego cierpienia człowiek z reguły pragnie unikać. Jednak chrześcijanin, o czym za chwilę, mam nadzieję, się przekonamy, nie każdego rodzaju cierpienia powinien unikać. Ponieważ budowla, jaką jest uniwersalny Kościół, stoi na fundamencie cierpienia właśnie. Tak naprawdę, jeżeli chcielibyśmy cierpienie usunąć z historii dziejów apostolskich, historii kształtowania się Kościoła, to musielibyśmy po prostu wyrzucić całą księgę, niemal, niemal całą treść tej księgi. Znane jest powiedzenie, że krew męczenników jest zasiewem Kościoła i z całą pewnością można to powiedzieć na podstawie Księgi Dziejów Apostolskich. I jest to krytycznie ważny dla nas dzisiaj temat, ponieważ jako chrześcijanie coraz bardziej i bardziej przedkładamy naszą korzyść i dobro, nasze dobro ponad korzyść i dobro innych. I bez znaczenia, czy tych poza Kościołem, czy tych w nim. Cytując pewnego pastora, w historii świata nie wiem, czy istniało pokolenie, które tak bardzo ceni wygodę jak my i które jednocześnie nie jest gotowe cierpieć dla dobra niegodnych grzeszników dookoła nas. W historii świata nie wiem, czy istniało pokolenie, które tak bardzo ceni wygodę jak my i które jednocześnie nie jest gotowe cierpieć dla niegodnych grzeszników dookoła nas. Bez znaczenia, czy poza Kościołem, czy w Kościele. Zdaję sobie sprawę, że cierpienie ma wiele twarzy. Każdy z nas przechodzi przez jakieś. Ale dzisiaj skupimy się właśnie na tym, o którym pisze w naszym fragmencie apostoł Paweł. Zobaczmy werset dwudziesty czwarty. Teraz raduję się z cierpień, które za was znoszę i dopełniam na ciele moim niedostatku udręk Chrystusowych za ciało Jego, którym jest Kościół. W rozdziale drugim, w pierwszym wersecie Paweł wspomina o wielkim boju, który toczy za braci i siostry. W wersecie dwudziestym dziewiątym nad tym też pracuję walcząc.
Dokładnie jaki jest powód tego cierpienia i jaki jest cel tego cierpienia apostoła Pawła, to musimy się zastanowić przez chwilę nad wersetem dwudziestym czwartym, a dokładnie nad zdaniem: dopełniam na ciele moim niedostatku udręk Chrystusowych. Dopełniam na ciele moim niedostatku udręk Chrystusowych. Jeżeli dobrze rozumiesz Ewangelię o Jezusie Chrystusie, to pewnie kiedy czytasz te słowa, zapala ci się czerwona lampka i zadajesz pytanie, przynajmniej powinno tak być, i zadajesz pytanie, o jakim niedostatku udręk Chrystusowych mówi Paweł? Przecież cała teologia Pawła jest skoncentrowana na tym, że cierpienie Chrystusa jest wystarczalną ofiarą, która ratuje grzeszników od kary za grzech. Jakim cudem więc jest tutaj mowa o niedostatku udręk Chrystusowych? Jak zwykle przy tej okazji, przy okazji takich niejasnych fragmentów pojawia się wśród chrześcijan masa przeróżnych interpretacji, mniej lub bardziej kontrowersyjnych, mniej lub bardziej zgodnych ze Słowem Bożym. Jest to jeden z tych fragmentów, kiedy otwierasz dziesięć komentarzy i każdy mówi co innego na ten temat. Ja nie zamierzam tych wszystkich interpretacji tutaj przedstawiać, ale zamiast tego zwrócimy uwagę na kilka szczegółów w tym tek- w tekście i na kontekst i spróbujemy dowiedzieć się, co te słowa oznaczają i co z nich w ogóle wynika dla nas. Po pierwsze musimy zrozumieć, że nie bez powodu tłumacze występujące tu greckie słowo przetłumaczyli jako udręki Chrystusowe, niedostatku udręk Chrystusowych, a nie po prostu cierpienie Chrystusa. Jest to słowo, które w Biblii nigdy nie odnosi się do cierpienia Jezusa, ale zawsze do cierpienia uczniów Jezusa i bywa tłumaczone jako prześladowanie lub ucisk. Na przykład w Dziejach Apostolskich czytamy o Pawle i o Barnabie, którzy zwiastując dobrą nowinę pozyskali wielu uczniów, zawrócili do Listry, Ikonium i Antiochii, utwierdzając dusze, dusze uczniów i zachęcając, aby trwali w wierze i mówiąc, że musimy przejść przez wiele ucisków, przez wiele udręk, aby wejść do Królestwa Bożego. To była sytuacja, kiedy Paweł został ukamienowany i ludzie myśleli, że, że umarł. W innym miejscu w liście do Tesaloniczan Paweł pisał: a wy staliście się naśladowcami, naśladowcami naszymi i Pana i przyjęliście słowo w wielkim uciśnieniu, w wielkim ucisku, w wielkiej udręce, z radością Ducha Świętego, tak iż staliście się wzorem dla wszystkich wierzących w Macedonii i w Achai.
Nie chodzi więc tutaj w naszym fragmencie o cierpienie Chrystusa na krzyżu za grzeszników. Chodzi raczej o cierpienie, którego wzorem dla Kościoła jest cierpienie Chrystusa, które później będzie się ukazywało w życiu Jego uczniów. W liście do Filipian możemy natomiast znaleźć wskazówkę co do tego, co może oznaczać ten niedostatek udręk Chrystusowych, o którym tu czytamy. Otwórzcie ze mną, proszę, list do Filipian, rozdział drugi, kilka stron wcześniej, werset dwudziesty piąty, strona tysiąc dwieście sześćdziesiąt dziewięć, rozdział drugi, werset dwudziesty piąty. Mamy tutaj sytuację, w której do Pawła przez zbór w Filippi wysłany zostaje z jakimś darem brat o imieniu Epafrodyt, który podczas podróży do Pawła niemal traci życie w wyniku choroby. I po jakimś czasie Paweł odsyła Epafrodyta z powrotem do Filippi i pisze tak. Werset dwudziesty dziewiąty. Przyjmijcie go więc w Panu z wielką radością i miejcie takich ludzi w poszanowaniu. Dlatego, że dla sprawy Chrystusowej był bliski śmierci, narażając na niebezpieczeństwo życie, aby wyrównać to, czym wy nie mogliście mi służyć, albo inaczej, dokładniej, aby dopełnić niedostatek, to, czego brakowało w waszej posłudze wobec mnie. I rzecz w tym, że Paweł nie stara się powiedzieć, że dar od Filipian był wybrakowany. On nie mówi, że Epafrodytus przyszedł i wypełnił niedostatek, bo wy żeście mi dali za, za mały dar. Nie chodzi o to. Nie chodzi o to, że ten dar był wybrakowany i niedostateczny, ale że Epafrodyt wypełnił brak, którego oni sami nie byli w stanie wypełnić osobiście. On został posłany w ich imieniu z darem od nich. Jeden z komentarzy mówi o tym tak. Darem dla Pawła był dar od Kościoła jako całego ciała. Był to ofiarny dar miłości. To, czego brakowało, to była osobista prezentacja tego daru przez Kościół. To było jednak niemożliwe i Paweł ukazuje Epafrodyta jako tego, który zapewnia ten brak poprzez swoją gorliwość i kochającą służbę. Jeżeli więc przyjmiemy takie znaczenie tych dwóch słów, wtedy zrozumiemy, że to, czego brakuje, czy inaczej ten niedostatek udręk Chrystusowych, to jest brak zaprezentowania tych udręk Chrystusowych osobiście przez Chrystusa. Dlatego Paweł pisze, że dopełnia ten niedostatek udręk na ciele swoim.
Inaczej mówiąc, Chrystus w cierpieniu ofiarował samego siebie, jest wzorem cierpienia dla innych. I teraz ja, Paweł, przez nieustanne cierpienie staram się naśladować ten wzór i dopełnić na ciele swoim to, czego z powodu fizycznej nieobecności Chrystus nie może dokonać, ale dokonuje poprzez swoich wysłanników, poprzez nas. To, czego brakuje w tym fragmencie, to uniwersalne upublicznienie cierpienia Chrystusa. Paweł poprzez swoje cierpienie dla Ewangelii, publiczne wydarzenie, jakim jest cierpienie Chrystusa na krzyżu, znane tylko lokalnie, czyni wydarzeniem znanym uniwersalnie, bo do najdalszych zakątków świata dotarła Ewangelia. Jeżeli cały świat ma usłyszeć Ewangelię o cierpiącym Zbawcy, Zbawicielu, to wysłannicy Chrystusa muszą poprzez swoje cierpienie dopełnić to, czego Chrystus z powodu swojej nieobecności nie może wykonać, ale wykonuje pośrednio przez nich. Jednak nie każde cierpienie jest chwalebne i godne naśladowania. Nie o każde cierpienie w naszym fragmencie tutaj chodzi. Bo można na przykład cierpieć z powodu własnych grzechów. Można cierpieć z powodu własnej głupoty. Można cierpieć w akcie autoagresji, aby zwrócić na siebie uwagę. Znana jest historia, że, o tym, że, mówiąca o tym, że Matka Teresa, pomimo, już pomijam to, że zrobiła wiele dla, dla ludzi, tak? Celowo nie dawała, nie udzielała pomocy medycznej, nie dawała lekarstw przeciwbólowych osobom cierpiącym, chorym, ponieważ twierdziła, że cierpienie uszlachetnia. Nie o takie cierpienie tutaj chodzi. To cierpienie, o którym dzisiaj czytamy, jest godne naśladowania i jest wzorem do naśladowania. Po pierwsze, zobaczmy, że cierpienie, które jest wzorem do naśladowania, jest cierpieniem za ciało Chrystusa, za Kościół. Paweł pisze w wersecie dwudziestym czwartym. Teraz raduję się z cierpień, które za was znoszę i dopełniam na ciele moim niedostatku udręk Chrystusowych za ciało Jego, którym jest Kościół. <clears throat> Kiedy Paweł z Tarsu, jadąc prześladować chrześcijan, spotkał na drodze do Damaszku uwielbionego Jezusa, usłyszał słowa: Saulu, Saulu, czemu mnie prześladujesz?
A gdy spytał, kim jesteś, Panie, usłyszał, ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Tak więc, tak jak cierpienie, które zgotował Paweł chrześcijanom, było skierowane przeciwko Jezusowi, tak teraz Paweł już po nawróceniu tego samego prześladowania, które sprowadzał na Kościół, doświadcza osobiście. Ponieważ Kościół jest ciałem Jezusa. Jeśli głowa cierpi, możliwe, by inne członki tego ciała, tego samego ciała nie cierpiały. Jezus to obiecał. Jest napisane, jeżeli mnie prześladują i was prześladować będą. Czy zatem naśladując Pawła, pragniemy cierpieć dla dobra Kościoła? Czy składamy swoje życie jako ofiarę miłą Bogu dla dobra Kościoła? Czy pragniesz służyć lokalnemu Kościołowi własnym kosztem? Czy raczej masz przekonanie, że Kościół ma służyć Tobie, jest od tego, żeby służył Tobie? Jeżeli bardziej jesteśmy zainteresowani zakupami na Black Friday niż kondycją i przyszłością naszej lokalnej społeczności, to jak możemy mówić o sobie, że podążamy za wzorem Chrystusa i Pawła? Po drugie, cierpienie, które jest wzorem do naśladowania, to jest cierpienie z powodu Ewangelii albo dla zwiastowania Ewangelii. Paweł pisze, werset dwudziesty piąty. Tego Kościoła sługą zostałem, zgodnie z postanowieniem Boga, powziętym co do mnie, ze względu na was, abym w pełni rozgłosił Słowo Boże. O jakie konkretnie Słowo Boże chodzi? Werset dwudziesty szósty. Tajemnicę zakrytą od wieków i od pokoleń, a teraz objawioną świętym Jego. Co to za tajemnica? Werset dwudziesty siódmy. Czytamy o tajemnicy, którą jest Chrystus w was. Werset dwudziesty ósmy. Jego to zwiastujemy. Cierpienie godne naśladowania to cierpienie dla dobra Ewangelii, dla zwiastowania do, dobrej nowiny. Czy jesteśmy więc gotowi cierpieć na przykład wyśmianie, odrzucenie przez najbliższych, odrzucenie przez współpracowników dla Ewangelii? Czy jesteśmy cierpieć fizy- w stanie cierpieć fizycznie? Cierpieć zmęczenie z powodu głoszenia Ewangelii? Cierpieć oddalenie od bliskich z powodu głoszenia Ewangelii? Cierpieć niewygodę, niedostatek z powodu głoszenia Ewangelii? Czy jesteśmy w ogóle skoncentrowani na Ewangelii, zainteresowani Ewangelią?
Czy jesteśmy w stanie poświęcić inne interesujące nas ciekawe i pożyteczne tematy, żeby skoncentrować naszą uwagę i uwagę innych właśnie na Ewangelii? Czy jesteśmy w stanie w ogóle zdefiniować w prosty sposób, czym jest Ewangelia? Dobra nowina o Jezusie Chrystusie. To wszystko, o czym powiedziałem, wymaga podjęcia wysiłku i sprzeciwia się naszym pragnieniom, które naturalnie prowadzą nas do tematów ciekawszych, mniej nudnych niż Ewangelia. Po trzecie, cierpienie, które warto naśladować, to jest cierpienie w służbie dla innych, żeby wzrastali. Paweł pisze o Jezusie: Jego to zwiastujemy, napominając i nauczając każdego człowieka we wszelkiej mądrości, aby stawić go doskonałym, albo inaczej dojrzałym w Chrystusie Jezusie. Nie każdy jest kaznodzieją czy ewangelistą i z pewnością nikt dzisiaj nie jest apostołem. Jednak czy jesteśmy zainteresowani cierpieniem dla innych, by inni wzrastali? Tak jak to robił Paweł. Czy jesteśmy gotowi interweniować w życiu brata czy siostry, żeby oznaki niedojrzałości zniknęły z ich życia? To rodzi konflikt. Konflikt jest nieprzyjemny, konflikt jest męczący, konflikt jest bolesny. Czy jesteśmy gotowi, by poprzez różne swoje dary angażować się w życie innych, żeby stawali się oni bardziej dojrzali w wierze? Kościół składa się z super niedoskonałych ludzi, a relacje z super niedoskonałymi ludźmi potrafią być super trudne, przynosić cierpienie. A skoro naszym pragnieniem jest, by niedoskonali ludzie stali się doskonali, to po prostu nie ma innej drogi niż droga cierpienia, którego naturalnie oczywiście chcemy unikać. Nie chodzi tu koniecznie o powodowanie wzrostu przez nauczanie, bo o, o takim czytamy akurat w naszym fragmencie, ale o coś o wiele bardziej prostego. Bo ludzie uczą się między innymi poprzez naśladowanie. I czy zastanawiamy się więc, jaki przykład do naśladowania dajemy braciom i siostrom wokół nas? Jakim wzorem hojności jesteśmy, jakim wzorem miłości jesteśmy, cierpliwości. Słowo cierpliwość wywodzi się od słowa cierpieć.
Jakim wzorem szacunku jesteśmy? Jakim wzorem jedności jesteśmy? Łagodności, pokory, ufności. Jakim wzorem tych wszystkich cech jestem dla innych? Wzrost w tych wszystkich cechach, ujawnianie tych wszystkich cech nie, wzię- nie biorą się znikąd. One w życiu każdego chrześcijanina nie pojawiają się od tak. Człowiek, żeby dotrzeć do tych wszystkich cech, musi, musi wiele poświęcić, musi przejść przez wiele cierpień. Po czwarte, cierpienie godne naśladowania, o którym pisze Paweł, to jest cierpienie w mocy Jezusa. Werset dwudziesty dziewiąty. Przeczytajcie razem ze mną. Nad tym też pracuję, walcząc w mocy Jego, która skutecznie we mnie działa. To jest coś, o czym często zapominamy, że Paweł nie o własnych siłach dokonał wszystkiego tego, czego dokonał. Czytamy Pismo Święte i patrzymy na tego Pawła i myślimy, jak on tak mógł? Ja bym tak nie mógł, ja bym tak nie dał rady. Z czego był stworzony, zrobiony ten człowiek? A nie o własnych siłach dokonał on wszystkiego tego, czego dokonał, ale dzięki mocy Jezusa, która w nim działała. <clears throat> I nie chodzi tylko o to, <clears throat> że Paweł tę moc po prostu jakoś tam pozyskiwał przez modlitwę, chociaż na pewno dużo modlił się, z pewnością jest to prawda, ale chodzi raczej o postawę, o jego postawę polegania na Jezusie, ponieważ modlitwa jest po prostu oznaką naszego polegania na Bogu, a nie na sobie. W modlitwie zwracamy się do Boga, dlatego że wiemy, że Bóg może coś zrobić, a nie my sami, prawda? Że my nie mamy siły. Hudson Taylor, jeden z prekursorów misji w Chinach, powiedział kiedyś takie słowa. Wszyscy Boży giganci byli słabymi ludźmi, którzy czynili wielkie dzieła dla Boga, ponieważ polegali na Bogu, który był z nimi. A innym razem powiedział tak. Kiedy nie jestem w stanie czytać, bo często, kiedy mówimy o tym poleganiu na Bogu, o tym <clears throat> cierpieniu w mocy Boga, tak? W walczeniu w mocy Jezusa, to często możemy usłyszeć, że jeżeli tego, jeżeli tego to, tobie brakuje, musisz czytać Pismo Święte, musisz modlić się. I to jest prawda, oczywiście, ale zobaczmy, co powiedział Taylor. Kiedy nie jestem w stanie czytać, kiedy nie jestem w stanie myśleć, kiedy nie jestem w stanie nawet się modlić, jestem w stanie ufać.
Oczywiście, że nie jesteśmy w stanie cierpieć dla innych o własnych siłach. Ale to jest właśnie kluczowe, by to zrozumieć i zamiast na własnych siłach polegać na Bogu. Cierpienie jest wpisane w życie Kościoła. Jest zapowiedziane, jest obiecane przez Boga, jest uwidocznione w osobie Chrystusa i naśladowane przez wszystkich Jego uczniów, o których czytamy w Nowym Testamencie. A zobaczmy, że mimo to w jakiś cudowny sposób współczesnemu Kościołowi udało się cierpienie niemal wykluczyć z chrześcijańskiego życia. A jego mottem stało się zdanie: Bóg cię kocha i nie chce, żebyś cierpiał. Nie pojąć, jak to się ma do słów Jezusa na temat apostoła Pawła, który powiedział na, na jego temat: ja bowiem pokażę mu, jak wiele będzie musiał wycierpieć dla imienia mego. I Paweł, jako prawdopodobnie jedyny z apostołów, łaskawie został ścięty mieczem, a nie ukrzyżowany, bo jako rzymski obywatel nie mógł być ukrzyżowany. Następnym razem, będąc kuszonymi do narzekania, do poddania się, do odpuszczenia walki dla dobra Kościoła i jego członków, do wycofania się z relacji z trudnym bratem czy z siostrą. Otwórzmy Słowo Boże, spójrzmy na Chrystusa, który cierpiał, a potem spójrzmy na przykład Pawła i innych, którzy poświęcili swoje życie, aby swoim przykładem to cierpienie Chrystusa uczynić widocznym, zaprezentować, uczynić widocznym i znanym na cały świat. I polegając z ufnością nie na sobie, lecz na Bogu, naśladujmy cierpienie, o którym mówi ten fragment. Amen. Pomódlmy się.